Tata już przy kierownicy denerwuje się i krzyczy. Szkoda przecież każdej chwili. Jedźmy w końcu, moi mili. Lato, lato, lato wreszcie. Nie będziemy siedzieć w mieście.
Dziewiąty już wojewódzki konkurs recytatorski Słowem Malowane, aż 47 uczestników. Skąd? Z 12 placówek z całego województwa opolskiego. Zarówno z Opola, Zespołu Szkół Specjalnych, który jest organizatorem, jak i z tych bliższych Strzelce Opolskie czy Leśnica, ale Nysa, Brzeg, Głogówek, Grodków, Namysłów.
Albo na przykład w Mazdoniechosza rozłożyć kocyk nad brzegiem morza.
Z roku na rok mam wrażenie, że poziom jest coraz to wyższy i dzieciaki prześcigają się w pomysłach, jak zinterpretować tekst, jaki wyraz artystyczny przedstawić dodatkowymi elementami scenografii, ruchem, mimiką. Naprawdę jest to fantastyczne.
Ja to nie lubię podróżować, rzeczy do walizek pakować, szukać promocji w internecie, od rana przeglądać oferty w gazecie.